Baczność! Wprowadzić sztandar. Sztandar, baczność do hymnu. Polska nie zginęła, niech żyje, co nam obca przywdzięła szanownie. Marszałek Dąbrowski z ziemi polskiej Dąbrowski, za swoim przepadem złączył się z narodem. Marszałek Dąbrowski z ziemi polskiej Dąbrowski, za swoim przepadem złączył się z narodem. Po hymnie pan sztandar spocznij. Szanowni Państwo, nauczyciele, rzemieślnicy i przede wszystkim uczniowie, chciałbym Was przywitać na corocznej, bardzo szczególnej uroczystości, jakim jest nadanie Wam tytułu ucznia rzemioślnik. Chciałbym przede wszystkim podziękować panu dyrektorowi, który w, tak w Dniu Edukacji Narodowej przyjmuje nas tak hojnie, za bardzo ciepłe słowa, które do tej pory usłyszeliśmy, których jest taki natłok, że trudno je przekazać, ale przede wszystkim cieszę się, że widzę Was uśmiechniętych. A o to właśnie chodzi, żeby każda uroczystość była w pełnym sensie przyjemnością dla tego, który to dostaje. Chciałbym przywitać tu pana dyrektora, pana Bolesława Zawadzkiego. Panią wicedyrektor, panią kierownik szkoleń Szkoły Zawodowej oraz moja kochana młodzieży, tych państwa znacie, bo już się wam przedstawiali dziesięć razy, więc trudno wymawiać, ale jednej osoby na pewno nie znacie, bo uchwałą cechu pan Michał Szmanowski otrzymał jakby współtytuł, który wspólnie razem z panią Kamińską będzie czynił. Będzie waszym opiekunem z ramienia rzemiosła. Panie Michale, można pana prosić?
Witam w naszym gronie. Proszę Państwa, zapoznali się i będą ze sobą pracować na Waszą korzyść lub możliwość. Chciałbym Wam powiedzieć, to jest dwoje osób, jedna ze strony ramienia szkoły, druga z ramienia cechu rzemieślników przedsiębiorców. Jeśli będziecie mieli problem, którego ciężko sobie rozwiązać, pamiętajcie, możecie liczyć na tych ludzi. I chciałbym Wam i powiedzieć, oni nie powiedzą nie, jeśli będziecie mieli kłopot, pomogą Wam go rozwiązać, jakkolwiek by to nie było. Dziękuję Państwu. Panie dyrektorze, zapraszam.
Szanowny Panie Starszy Cechu, drodzy rzemieślnicy, droga młodzieży, to już kolejny rok z rzędu pasowania w Dniu Edukacji Narodowej, czy też około tego dnia. Cieszy mnie ten fakt, że ta uroczystość, to symboliczne pasowanie na ucznia w zakładach pracy, w rzemieślniczych zakładach pracy się odbywa w szkole. Cieszy mnie fakt, że tej młodzieży, mimo iż na sali dzisiaj nie mamy wszystkich z różnych przyczyn, przybywa rokrocznie do szkolnictwa zasadniczego zawodowego, mimo iż jest niż demograficzny. Chciałoby się, żeby te proporcje jeszcze bardziej były wyraziste, to znaczy, żeby ta młodzież szła do zawodu w kierunkach deficytowych, a, takich, a takie przecież mamy. Jako osoby już dorośli, mające domy, gospodarstwa, wiemy o tym, że tak naprawdę znaleźć tą złotą rączkę, która potrafi dobrze płytki położyć, dobrze wymalować pomieszczenie, położyć parkiet, to nie jest tak prosto znaleźć, trzeba czekać. A więc są to zawody, które potrzebują nowych specjalistów. I wy, moi drodzy, nimi będziecie. Tylko trzy lata przed wami. Za trzy lata uzyskacie tytuł czeladnika. I proszę także mieć na uwadze to, że po tych trzech latach jest ciąg dalszy nauki. Tu z panem starszym cechu, z panem Krzysztofem Ornowskim ciągle powtarzamy to. Ucz się dalej. Jest liceum dwuletnie, po zasadniczej szkole zawodowej, matura. Są to ścieżki sprawdzone. W tej szkole wiele osób z przeszłości ukończyło maturę, będąc wcześniej w szkole zasadniczej zawodowej, poszło na studia, dzisiaj pełnią ważne funkcje także na szczeblu krajowym. Warto o tym pamiętać, że dla Was nie jest to droga zamknięta. Jest to pierwszy etap, ważny etap, bo dodatkowo uzyskacie fach, pewną znajomość swojej działki, tego, co teraz się uczycie. Będziecie mieli tytuł czeladnika za trzy lata.
Pan dyrektor powiedział dużo. Dziękował Państwu za współpracę. Ja też dziękuję. A z tego miejsca chciałabym młodzieży powiedzieć, myślę życzyć, z okazji tego święta, bo tak możemy chyba mówić, że jest to wasze święto, wszystkiego najlepszego, zdrowia. I myślę, że chciałabym też Wam życzyć, żeby zawody, które wybraliście, były to zawody, które dadzą Wam dużo radości, satysfakcji, no a przy okazji też myślę trochę pieniążków, żeby utrzymać w przyszłości siebie, rodziny. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, bardzo jestem wzruszony, aż mi tak, tak się lekko mokro zrobiło na oczach, ale ja wiem, że to jest dla nas rzemieślników piękna rzecz, że ktoś docenia to, że my też pracujemy i to bardzo ciężko. Ja z racji tego faktu domyślam się, że moi kochani koledzy i koleżanki na pewno się nie pogniewają. Poproszę tutaj Asię, panią dyrektor cechu, i przekażę na jej ręce te kwiaty, żeby jej pilnowała, żebyśmy my wiedzieli, że to na pewno były dla nas. Pani Aniu, Asiu, dziękuję za pracę na rzecz tych chłopaków, bo na pewno dużo i dziewcząt, którzy tu byli, robili. Te kwiaty będzie pilnowała na pewno, tak? Wielu ludzi dzięki temu, co robimy, wyszło na ludzi. Wyszło na tych, którzy zdobyli nie tylko zawód, nie tylko w życiu przestali nic nie robić, ale rzeczywiście ukształtowali swoją filozofię na to, żeby zrobić coś, czego do tej pory nie robili, czyli zdobyć zawód. Ja osobiście, żeby już na koniec tego nie mówić, życzę Wam, żeby widząc tych wszystkich, których tutaj widzę, uczniów, miał szansę wręczyć dyplom czeladnika. Jeśli mi się to nie uda, bo czasami tak się zdarzy, to będę miał ogromną przykrość. Liczę na to, że będziecie w stu procentach wszyscy z tym dyplomem za trzy lata i tego Wam życzę. W dniu tego święta, który dzisiaj dla Was jest na pewno niezapomnianą uroczystością. Kochani, przystąpmy do dzieła. Powstanie oraz o podejście wyznaczonych osób do ceremonii. Ślubowanie. Ślubuję uroczyście na sztandar cechu, że swoim postępowaniem i zachowaniem będę godnie reprezentować środowisko rzemieślnicze jako uczeń rzemiosła. Będę okazywać należny szacunek mistrzom oraz wychowawcom.
Swoim przełożonym w zawodzie, a swoją rzetelną nauką i pracą przyczyniać się do rozwoju społeczności rzemieślniczej i Ojczyzny Rzeczypospolitej Polskiej. Po ślubowaniu później zrobił. Jak zauważyliście, oprócz sztandaru szkoły, sztandaru cechu jest najwyższe odznaczenie państwowe dla rzemieślnika, to jest szabla Kilińskiego. Proszę, zaprezentuj, wyjdź i zaprezentuj. Tak wygląda ta szabla. To trzeba lata pracy, żeby otrzymać takie odznaczenie. To jest akurat odznaczenie pana Jana Szynaki, członka naszego cechu. Tym właśnie odznaczeniem ślubuje się i pasuje na wszelkie tytuły w rzemiośle.
Macki, Damian Domazer. Adam Jankowski. Marcin Jankowski, Patryk Kasprowicz. Rafał Kozicki, Patryk Krankowski. Kręcki, Piotr Leliwa. Dawid Łowin, Bartosz Okołowski.
Przemysław Olszewski, Łukasz Paradowski. Pączkowski Paweł Rykaczewski. Seweryn Mateusz Szczepański. Witkowski Arkadiusz Ząbkowski. Klasa pierwsza E. Weronika Budzińska, Mateusz Chojnowski. Anna Dąbrowska, Daria Kowalewska. Marta Krajewska, Agnieszka Patala. Anna Sobocińska, Marika Wiśniewska. Damian Bielski, Dawid Guriasz. Eremus, Przemysław Galiński.
Jarzębek Kamil Jastrz. Konarzewski Piotr Kornalewski. Kowalski Dariusz Kozłowski. Jakub Kwiatkowski Mateusz Lewandowski. Marta Ochenkowska Grzegorz Orzechowski. Mateusz Orzechowski Michał Różankowski. Ruciński Dawid Sikorski. Susmarski Wojciech Szwarc. Jan Wiśniewski Radosław Zdrojewski. Radosław Zieliński Bartłomiej Gruźlewski.
Za współpracę. Sztandary spocznij. W związku z faktem, że ta uroczystość jest ściśle przepisowo musi być prowadzona, proszę, przed chwilą to był akt pożegnania szabli, czyli najwyższego odznaczenia, a w tej chwili prosimy przyjąć moje podziękowanie za bardzo eleganckie, że tak powiem, zachowanie się w trakcie ślubowania oraz pasowania. Dziękując Wam wszystkim, od dyrektora, kierowników, wicedyrektorów, księdza, który miał pieczę duchową nad Wami, oczywiście rzemieślników, rzemieślniczki i Was samych oraz opiekunowie, którzy tutaj są. Przystąpimy do ceremonii pożegnania sztandarów. Wszyscy baczność! Sztandary wyprowadź! Spocznij.